Cześć, witamy Was serdecznie.
Cześć.
Wiemy wszystko, co dzieje się w gazetach i już za chwilę opowiemy o tym my. Łukasz, Marcin, cześć, witamy serdecznie.
Cześć, tak to my, Łukasz, Marcin, opowiemy w gazetach, Marcin ma party.
A jeżeli chcecie wiedzieć, co jest w gazetach, słuchajcie nas już teraz tutaj.
Kupcie. A. Marcin, proszę, party.
Zawsze pomyślałem sobie, że zaczniemy dzisiaj tak bardziej rozrywkowo, żeby bardziej entertainment, żeby był taki das is good entertainment właśnie, żeby młodzi też nas bardzo, bardzo chwycili.
Rozrywkowo, tak wiesz, fun, że my młodzi, fajni, przystojni. That is good, yes. Yes, very exciting, yes, good.
Dobry wieczór Państwu i dzień dobry. Party najnowsze i będziemy zajmować się dzisiaj między innymi tym magazynem, czy też dwutygodnikiem.
A kim się zajmiemy tam w środku?
Ślub za milion. Ślub za milion.
A.
Jak to jest wydać 1 000 000 złotych na ślub i nie zapłacić ani złoto...
Million dollars, yeah.
Million dollars, sorry.
Yeah. Nie.
Jak to jest zapłacić 1 000 000 dolarów za ślub i nie wydać nawet złotówki?
Nie wiem, przykro mi.
No to właśnie pani Joanna Krupa udowodniła, że można z panem Romainem Zago, czy też Romanem Zago po polsku.
Powiedz mi.
Mogła pozwolić sobie na kilka szaleństw, bo choć ceremonia kosztowała 1 000 000 dolarów, to wszystkie koszty pokryła stacja Bravo, która pokaże ślub w reality show o życiu Joanny. Proszę Państwa, namawiajcie Polsat, TVN, wszystkich namawiajcie. Jakie są telewizje jeszcze w Polsce? Telewizja Polska, Dworaka <laughs> namawiajcie, żeby wam Polo TV, wszystkich, kogo chcecie, namawiajcie, żeby wam sfilmował ślub i możecie sobie na wszystko pozwolić, nawet na Hayata czy Hiltona innego za pięciogwiazdkowego.
Polo TV. Jeśli Polo, przepraszam, jeśli Bravo TV by chciało, to ja mogę poddać się, jeszcze chrzest mogę przejść, mogę iść do pierwszej komunii.
Bierzmowanie, bardzo fajne bierzmowanie.
Sprzedam wszystko. Absolutnie.
Bierzmowanie za 1 000 000 dolarów.
Oferta kompleksowa.
Rewelacja. No tak, także ja miałbym tutaj, no zazdroszczę kilku.
Tak. Ja za pół bańki zrobię, no.
A, natomiast jeszcze jedną tam kwestię miałem, bo pan Roman Zago, ja to pokażę, o, bo to jest ciekawe.
A? Co pan Roman zrobił?
Roman No tak, pocałował, no tak, no pierwszy pocałunek wiadomo.
No pocałował panią Krupę, co tam dziwnego? No.
Zachwycony Roman robił żonie zdjęcia telefonem komórkowym. Drodzy Państwo, oni tak obwarowali ten ślub, że pan Roman bał się, że tam nie będzie ani jednego <laughs> zdjęcia z tego ślubu, bo wszystkim zakazali.
To uważaj. Kolego. Panie Romku.
I Romek po prostu sam chciał zrobić. No to tyle.
Panie Romku, pan to się nie znasz. Kup pan sobie Vivę. O, taka to Viva z Kasią figurą na okładce, do której jeszcze wrócimy.
A weź to zobacz, pokaż, bo to jak się odegnie, to jest...
A to na koniec będzie niespodzianka.
Bo jak się odegnie, jest Krystyna Figura.
Poczekajcie na koniec. Uwaga, mówi się o ślubie Lewandowskiego. Tutaj jeszcze Najman brał, tak?
Najman brał Lewandowski z Najmanem, ten Majewski wziął ślub jeszcze.
Tak. W ogóle, ale przepraszam, pan Jarosław Wałęsa brał ślub, proszę państwa.
Ale to już dawno chyba. Oni to przegapiliśmy to chyba jakoś.
No, zrobili to, ale najważniejsze jest to, że był pan Lech Wałęsa, oczywiście nasz były prezydent, który jak donosi Viva, od razu zaakceptował przyszłą synową, przytulił Ewelinę już podczas pierwszego spotkania. A mógł jej nogę podać, nie? Ale to nie jest najważniejsze. Panie Romanie, jak się robi dzisiaj zdjęcia? Jak donosi Viva? Lech Wałęsa, który urządził synowi wesele we własnym domu, był bardzo dumny. Gratulował nowożeńcom i robił zdjęcia Tabletem, <laughs> jak to pan Lech Wałęsa. Panie prezydencie, z duchem czasu jesteśmy dumni, naprawdę.
No, nie, mili państwo, no oczywiście, ja jestem ducha czasu, idę, także to mam bardzo mili państwo. Oczywiście.
Lech Wałęsa smaży jajecznicę na tablecie.
Ja się dowiedziałem, drogi kolego, i nie wiem, czy państwo wiecie, że Grażynka z Klanu to chciała odejść z Klanu. Ja się o tym dowiedziałem dosłownie sekundy temu i to mnie zszokowało bardzo.
Bożeż ty mój, ale...
Ona była emocjonalnie rozedrgana, nie mogła się podnieść po śmierci Ryśka z Klanu i ona też myślała, że nie da rady. 16 lat razem na planie, ona się tak zżyła, a do tego, jak mówi pani Grażynka, znaczy pani... No, pani Małgorzata Ostrowska-Królikowska, dołożyły się do tego problemy rodzinne, bo to był, zdaje się, ten etap, kiedy Antek Królikowski rozganiał te demonstracje policjantów o 3 w nocy
Królikowska, tak. Coś krzyczał, tam brzydko mówił chyba, tam lemoniady za dużo było.
Tak. Więc, ale zwyciężyło, że tam tą szabelkę Olbrychskiego dołączyli do scenariusza i to wszystko zagrało.
No. Okej.
Dobrze, ale też o programie telewizyjnym. Agustin Egurrola, znamy go wszyscy, oczywiście znakomity choreograf, człowiek od czarnej roboty, białej roboty, jakiejkolwiek roboty tanecznej oczywiście. To jest człowiek, którego doskonale znamy.
Który ma talent.
No, ma talent już teraz, był już pierwszy casting, było tych castingów już pewnie kilka, zastąpił Roberta Kozyrę w Mam Talent i jak się mówi na korytarzach TVN, a wiadomo, korytarze TVN-u są <laughs> bardzo, bardzo rozmowne i tam wszystko wiedzą.
Jednym tabletem można, nie uchwycisz jednym tabletem.
Agustin Egurrola, no właśnie, na korytarzach TVN mówi się, że choreograf sobie tę pracę wychodził. Z kim chodził, <laughs> tego nie wiadomo, ale ponoć przez ostatnie tygodnie był częstym gościem w gabinecie dyrektora programowego Edwarda Miszczaka.
Z Korzeniowskim. Czy to były pielgrzymki?
I jak to było, czy to było, <laughs> czy to do Mekki Miszczaka tam właśnie, czy tanecznym krokiem, panie Edwardzie, ja pana nauczę tańczyć, panie Edwardzie, czy już pamięta pan o mnie i tak dalej.
Przepraszam. Tanecznym krokiem. Ja myślę, że...
No i tak chodził, chodził.
Nie. Edward Miszczak to jest taka, wiesz, szara eminencja, jakąś taką pieczarę pewnie ma jakieś, wiesz...
Pieczarę, kotarę, właściwie wszystko tam, lochy <laughs> mogą być nawet na Augustówce, kto wie.
Wiesz, tak.
Wychodził, gratulujemy.
Pan Maciej Dowbor jeszcze żyje, o czym Viva przypomina. Mimo że wygląda tak trochę, no nie wiem, no to nawet dzisiaj kobieta za kamerą nie stoi, więc tam nikt nie powie, czy jak pan Maciej Dowbor wygląda. Pan Maciej Dowbor, o którym głośno się zrobiło dlatego, że wstawił takie zdjęcie, oto zdjęcie, prawda? Tutaj pan Maciej Dowbor trochę poobijany, tutaj widać część ciała. No i pan Maciej Dowbor się z tego w pierwszym już akapicie wywiadu z Vivą spowiada.
No, była wywrotka na rowerku, no.
Głupia historia z tym zdjęciem, ale ktoś to tłumaczy, że on to wrzucił na swój tam mały profil, gdzie tam ci wszyscy zapaleńcy sportowi się chwalą, że to nie było nic dziwnego.
Tak.
Ale ktoś to zdjęcie wyciągnął do mediów i zrobiła się afera. U nas w Polsce wystarczy pokazać kawałek gołego pośladka i zaraz jest szał. Od razu znalazła się cała rzesza hejterów, którzy zmieszali mnie z błotem.
To straszne.
Panie Macieju, no bo tak to trochę działa w tym show biznesie, że jak Natalia Siwiec pokaże ten swój tam przedziałek drwala, to jest okej, ale jak Maciej Dowbor pokaże Swoje atuty z tyłu to...
Proszę Państwa, wiadomo, <laughs> atuty hydraulika, <laughs> no to niestety, ale kojarzy nam się to raczej z kluczem francuskim, no ale <laughs> tak czy inaczej.
Proszę <laughs> się pogodzić, panie Macieju, przykro nam.
Także tak, to idzie młodość, proszę Państwa.
Co my ostatnio <laughs> mamy z tymi prostu dziadziami?
Посмотрите. Посмотрите, пожалуйста. To idzie młodość.
No, Władimirowicz, tak.
Tajna miłość. Władimirowicz Putinowicz, proszę Państwa. Jego życie prywatne od lat to jedna z najpilniej strzeżonych tajemnic Rosji.
Przepraszam.
Jednak teraz Władimir Putin przerwał milczenie i ogłosił, że po 30 latach małżeństwa rozwodzi się z żoną. No i zaczyna uprawiać gimnastykę, a będzie się raczej musiał postarać, bo żona jego, czy też narzeczona, czy też nowa partnerka ma 30 lat, a więc jak na standardy rosyjskie, całkiem, całkiem nieźle.
Trzeba nadrobić, tak, tak.
Myślę, że odpowiednim dekretem pan Władimir Putin za chwilę powie, żeby nie być posądzany o to, że zostawił żonę. Specjalnym dekretem pewnie coś takiego wymyśli, żeby w Rosji po 30 latach automatycznie przerywała się więź małżeńska i wtedy już wszyscy będą wolni.
Da.
Czy ty masz coś jeszcze?
Da.
Bo ja mam jedną interesującą rzecz na koniec.
Ja test na koniec zostawiłem, no.
Dobra, to poczekaj, to sekundkę, bo ja jeszcze mam tak, jeżeli już jesteśmy przy rozmaitych problemach,
Strasznie długo, ale...
ale już jesteśmy. Proszę Państwa,
Dawaj krem. O.
pani Magda Gessler jeszcze się wzbogaci o kolejne 500 000 złotych, mimo że tam niektórzy mówią, że tam nie idzie za bardzo tam pani Gessler w tej chwili, że tam sądy to tamto, a nie, otóż nieprawda.
Mhm.
Ona wymaga specjalnego traktowania, ale można z nią dużo ugrać. Przekonali się o tym producenci tabletek na trawienie. Firmy nie
Mmm.
bo zadowoleni są ze współpracy i postanowili tę współpracę przedłużyć.
Mmm.
I uwaga, lek jest na trawienie, a pani Magda postawiła <laughs> twarde warunki.
Nie zadziała.
<laughs> Proszę Państwa, czy ta atmosfera się tam trochę rozrzedziła? Wygląda na to, że tak, bo te 500 tysięcy podobno zostało ugrane, więc...
Okej. To na koniec jeszcze raz Katarzyna Figura, jeżeli szukacie, to jest całkiem fajny materiał. To jest materiał o tym, że pani Katarzyna Figura będzie teraz Kaliną Jędrusik w Teatrze Polonia, wszystko spoko. Jeśli szukacie brudów, to jedyny brud, jaki tam się pojawił, to jest sensacja, że Katarzyna Figura nie wstydzi się swojego wieku i ma 51 lat.
Mhm.
Bożeż ty mój!
Chryste, panie!
Okropne. No dobrze. Uła. No to na koniec patrzcie, jaki niespodzianka.
Ua!
Tada! Nie, nie wolno tak tutaj pokazywać, bo to reklama. Ale teraz robię ci test w takim razie z Vivy.
Ale dlaczego?
Uważaj, test. To nie Kosmo, ale Viva.
No.
Czy twoja skóra rumieni się przy gwałtownej zmianie temperatury?
Ależ oczywiście.
Czy odczuwasz swędzenie, gdy twoja skóra jest przesuszona?
Nie, no przepraszam cię bardzo, ale ja się decydowałem tutaj, przepraszam.
Tak czy nie? Szybko!
Nie.
Czy odczuwasz dyskomfort i ściąganie skóry nawet mimo nawilżenia?
Nie, proszę Państwa, ale ja chciałem powiedzieć, że ja się decydowałem na przegląd prasy, a nie wizytę u dermatologa.
Dobrze, umrzesz. Diagnoza jest... Niestety pan umiera.
Do widzenia.
Do widzenia, dziękujemy, do zobaczenia za tydzień. Będzie krócej.
Obrzydliwe.
Ble.